A więc witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku, na którym sobie zrobimy recenzję tego oto bucika, czyli Puma Suede X L, czyli można powiedzieć, że niejako rywala do Dunków S B, które mam, Campusów zero zero, które mam i do może Vansów Knuskulów, których <laughs> niestety nie mam jako jedynych. A więc no, dziś sobie w ogóle zrecenzujemy, opowiemy, czy warto go kupić, porównamy do wcześniej wspomnianych rywali, omówimy kwestię wygody, pokażę Wam je na przebitkach, omówię samą jakość wykonania, no i ogólnie sta-, postaram się zrecenzować, opisać i może powiedzieć, na kogo są konkretnie te buty, więc no, zapraszam do oglądania. A więc zaczynając standardowo od moich recenzji, czyli nie od samego buta, lecz od samego boksa. No to tak, boks ogólnie jest wykonany średnio. Mam za obok kolejne buty Pumy, dwie pary i one mają dużo lepsze boksy, ponieważ na, po tych widać, że to jest najtańszy ekologiczny karko-, karton, bez żadnych laminatów, bez w ogóle żadnego kurde zdobienia, błyszczenia, czegokolwiek, no po prostu licho. Naprawdę te kartony są jakości takiej, by the way, nie wiem, czy jest to, że on się rozpada, jest tak pogięty. Yy, metka się odkleja. W ogóle jest to rozmiar czterdzieści cztery, więc raczej to nie będzie mój size, bo jest aż o centymetr czy tam pół centymetra za duże, więc, e, on fit tu nie wchodzi. W środku macie zwykłe, najzwyklejsze papiery z jakąś naklejką, e, kurde, w środku, na, na karton oczywiście. E, sam papier jest cholernie cienki i tak szczerze, jest on grubszy aniżeli boksy od Adidasa. Jednakże, kurna mać, no może grubsze, ale no powiem tak, e, taki boks rozpieprzony to mi chyba tylko w życiu raz przyszedł podobny z Niemczech, e, z Yeezy, albo bardziej to już tylko Yeezy z Kanady, więc jakby to powiedzieć, boks jest naprawdę średni, jednakże ten zielony to fajny kolor, szkoda tylko, że ktoś z jakością wykonania tego boksa no nie poszalał, ustalmy, no nie poszalał. Więc może przejdźmy do omówienia samego tego buta. A więc, przechodząc do samej wygody, samego jakby designu i całokształtu tego buta po prostu, to zacznijmy może od rzeczy najprostszej, czyli od jakości wykonania. Jakość wykonania w tym bucie, powiedzmy wprost, y, jest jak porządny G R, nic wybitnego. Może trochę można się w niektórych miejscach przyczepić, ale całokształtnie naprawdę jest dobrze, nie mogę powiedzieć o tych butach zbytnio nic złego, kleju tutaj praktycznie no nigdzie nie uświadczyłem. Naprawdę klej w tym bucie, jeśli chodzi o to, to zarówno na lewym, jak i prawym, nigdzie, ale to nigdzie nie odchodzi. Jedyne, co mnie tutaj troszeczkę martwi, to trochę zagięcie tego zamszu. Ten zamsz jest tutaj trochę zagięty, ale jeśli chodzi o samą jakość tego zamszu, nie ma tragedii, muszę powiedzieć wprost, on ma potencjał, trochę go poszczotkujecie, trochę go będzie i będzie naprawdę dobrze.
Jest on porównywalny jak w kampusach w tym wypadku, natomiast jeśli chodzi o y, jakby mm, sam, e, nie, nie wiem, skórzane elementy, to one są podstawowe, one są, nie są złe, nie ma ich w większej ilości e, elementów samego buta, więc nie powinno być tragedii, e, ale nie jest to jakaś super rewelacja. Sam but jest wykończony od środka ze skóry, co jest game changerem, bo naprawdę ze wszystkich moich butów to buty, które mają właśnie skórzane wykończenie, dajmy na to zwykłe Pumy Suede, moje Vansy, czy jakieś inne pierdoły buciarskie typu Timberlandy, które mają to wykończenie w środku ze skóry, najdłużej trzymają i przy okazji w miarę dobrze grzeją, a w ciepłe dni też chłodzą, więc jest to fajne, bo jak widzę niektóre wykończenia, dajmy na to meszowe, jakieś e, pluszowe, to one się bardzo szybko psują, niszczą, a w wypadku skóry tego e, nie doświadczam, więc to muszę przyznać, że jest mega dużym plusem, naprawdę fajnie to gra, fajnie to siedzi, fajnie to wygląda, no i całokształtnie, no, no powiedzmy sobie, no ładny jest ten but mimo wszystko, nieważne czy się Pumę lubi czy nie, no to się nie pewnie nie zarzuci mu, że e, szpetny, choć no. Więc to gdzieś tak wygląda i teraz sobie może porównajmy go do e, kampusów, więc no, porównanie. Porównując Suedeki X L do kampusów zero zero, to powiem wprost, to są <laughs> bliźniacze buty, to są praktycznie identyko shoesy. Wyglądowo są praktycznie identyczne, wyglądowo są również identyczne, materiałowo są również identyczne i podsumowywując tak naprawdę mega szybko, największą różnicą jest to, że po pierwsze kampusy mają trzy paski, Puma ma swoje, jakby swoje logo, <laughs> co jest chyba oczywistą rzeczą. Kolejną rzeczą to jest jakość wykonania wewnętrzna, gdzie tutaj mamy taki plusz, taki po prostu ogrzewczy, a tu mamy skórę. I kolejną różnicą to jest sama grubość podeszwy, że te pumy są e, trochę grubsze, jeśli chodzi o samą podeszwę, przez co mogą one lepiej grzać, e, a mogą też dłużej wytrzymać, ale patrząc na całokształt, to są mega bliźniacze buty oraz jeszcze jedna taka różnica, te tutaj sznuróweczki są dużo milsze w dotyku niż te, to, to też warto odznaczyć. Języki tak samo pluszowe, naprawdę jedne i drugie są mega takie właśnie, wiecie, yy, no, napompowane i tak całokształtnie. Te buty są praktycznie identyczne i w zależności jaki budżet, którą markę wolicie, to takie buty wybierzecie, bo to nie jest na zasadzie, że jedne są lepsze od drugich. One są praktycznie identyczne. Więc nie wiem, przejdźmy może do po prostu samej kwestii ceny.
A więc jeśli chodzi o samą kwestię ceny, no to moi drodzy, e, te buty mają retail czterysta pięćdziesiąt pięćset złotych, e, gdzieś w tym przedziale. Natomiast to są buty Pumy, więc na promocji one kosztują z dwieście osiemdziesiąt, za tyle były one nawet kupione. I powiem tak, e, jeśli chodzi pod tym względem, no to jeśli ktoś po prostu chce buty do danego stylu, nie patrzy na markę, nie patrzy na cokolwiek, tylko po prostu chce mieć buty w danej stylizacji, to to są buty idealne. Natomiast jeśli nie, no to po prostu ich nie kupi. Więc jeśli szanujecie swoje pieniądze, no to to jest serio opłacalny bucik, jak za te pieniądze do takich rzeczy, to jest serio fajny deal. Natomiast jeśli chodzi o resztę, to wiecie, jakby to powiedzieć, e, te buty po prostu mają dobrą cenę. <laughs> Kurde, coś popierdoliłem w tej e, wypowiedzi, ale podsumowując, jeśli nie patrzysz na markę, chcesz buty adekwatnie, cena, jakość w lepszym stopniu niż dajmy na to te kampusy, to kupisz je, bo są po prostu lepsze, nie? Bo po prostu lepiej się do tego spisują, a są praktycznie identyczne, więc no. I nie wiem, jeśli chodzi w, e, teraz, to chyba po prostu przejdziemy do podsumowania, bo nie mam zbytnio nic więcej co o tych butach do powiedzenia. A więc podsumowywując, e, co ja mogę wam powiedzieć? E, Buty Pumy Suede X L, czyli po prostu napompowana wersja zwykłych Pum Suede, czym jest? No po prostu Pumami Suede X L napompowanymi, które są praktycznie identyczne jak kampusy, a na promocji kosztują czasem praktycznie połowę ceny. I to nawet w kolorystykach takich jak czarna, bo czarną widziałem raz za chyba trzysta trzydzieści złotych, te za dwieście osiemdziesiąt. Więc jakby to wam widzowie powiedzieć, naprawdę bucik fajny, warty uwagi. Box to box. E, jeśli chodzi o sznurówki, to z tego co wiem, są one w innych wersjach kolorystycznych, na pewno w czarnej są. W tych chyba nie ma, bo kurwa szukałem ich i no no no. E, on fitu wam nie zrobię, bo po prostu nie jest mój size. Ale jeśli chodzi o całokształt tego buta, to naprawdę jeśli szukacie butów, e, w stylu chunky, no to kupcie je, bo są serio fajne, bo w podobnym przedziale cenowym co mamy? No, kamp-, e, Vansy Knuskula, które nie każdemu się mogą podobać, dajmy na to mi, wolę zwykłą old schoolę. Do tego co mamy? E, Campusy zero zero, które są droższe. E, Dunki S B to już w ogóle są droższe. E, buty D H to dajmy na to mi po prostu nie siedzą, więc, e, je po prostu pomińmy. I jeśli ktoś serio szuka fajnych, takich ala alternatywy, budżetowej wersji, bardziej wyróżniającej się, no to kupcie je, bo nie są złe, równie fajnie wyglądają i można je równie ciekawie przestylizować, ale tutaj naprawdę stricte do takiego loose, e, baggy fitu, bo do innych to <laughs> one zbytnio nie wyglądają. Więc jeśli Wam się na tym zależy, to te buty są serio spoko i ja je rekomenduję. Dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i no, pa pa. Mały upgrade, bo ogólnie były zapasowe sznurówki w tamtym, e, w tym boksie, ale nie mogłem ich znaleźć. A więc tak, są tutaj białe, więc macie białe i niebieskie, więc e, zapewne w każdej wersji koloru, czyli tej basicowej, macie po dwa kolory sznurówek, więc tak tylko dopowiadając.